Wojownicy z Walkirii. Ucierpieliśmy. Wszyscy straciliśmy bliskie osoby. Jednak całe to cierpienie nie może pójść na marne. Z tego co wiemy, to jedyne nasze jednostki w okolicy. Ale nie będziemy bezczynnie czekać na atak. Oby ta burza przyniosła nam zwycięstwo. Celem, tak jak my.
Złaź ze mnie! Naprzód! Co robiliście w Szanghaju?
Siemanko, witam was w pierwszym odcinku z Battlefield 4 z kampanii. Zagramy w kampanię na poziomie niskim, sobie zagramy bez tutaj, żeby się tutaj nie męczyć. Zobaczymy, o co tutaj chodzi w tej kampanii. Battlefield 4 bardzo dobrze pamiętamy, jest kampania dosyć krótka, jest tylko bodajże 7 misji, ale bardzo mi się podoba ta kampania, da się wczuć w nią. Z tego co pamiętam, były chyba polskie dialogi, ale zaraz zobaczymy, jak to wygląda. Bardzo fajna, tak w miarę rozbudowana ta kampania, mimo że 7 misji tylko jest, mi się mega podobała. Ale zobaczymy, jak to wygląda na dzisiejsze czasy.
Every now and then I get a little bit lonely and you're never coming round. Every now and then I get a little bit tired of listening to the sound of my tears.
Nie no, nie chcę umierać w tym kawałku.
Ej, Irish, wiesz, jakie ryby mają w Baku?
Gdzie tam, sierżancie? Hej, Recker! Recker, jesteś przytomny? Weź się w garść, chłopie, nie odpływaj.
Brawo, Recker. Zapieprzałeś jak mistrz kierownicy. Tylko na koniec dupa. Włącz światło, Parki.
Fotel ani drgnie. Utknąłeś się, sierżancie.
Irish, w takiej sytuacji najważniejsze to nie panikować.
Ty masz dobre rady, a ja pełne gacie. Pomóż z tym siedzeniem. Wciąż toniemy. Kuźwa. Wydostaniemy cię, Don. Słyszysz? Niby jak? A, drzwi się zacięły. Kurwa!
Nie tak to miało wyglądać, Irish. A, Recker, weź moją broń.
Co ty kombinujesz, Dan?
No wiesz, stary.
Co ty kurwa odpierdalasz?
Żeby przeżyć, wilk musi odgryźć sobie łapę.
O, nie zgadzam się, nie rób tego!
Strzelaj! No dalej, Recker, wal w szybę! To jest rozkaz!
Danie mi się waż, Recker!
Ratujcie się! Musicie się stąd wydostać!
Nie słuchaj go, chłopie, nie strzelaj!
No dosyć na początku, tak jak w poprzednim Battlefieldzie, dosyć ekstremalnie. Kieruj się do kryjówki. Fajnie to wygląda wszystko, widzicie? Ta czułość muszę sobie trochę to pozmieniać. Chociaż w sumie nie, dobra, zostawię na razie tak jest. W trójce mi się ta kampania wydawała krótka dosyć. Mimo że tam było więcej tych misji, to mi się wydawało, że była krótka. To na temat tego, dobra. Mogę wyjść już z tego? Dobra. Idziemy dalej. Mam na maksymalne ustawienie ustawione. Mi się wydaje, że było chyba na maksymalne, wysokie dosyć. Dobra, zostawimy sobie na wysokie. Tak dosyć fajnie to wygląda. Na razie. Tu mamy iść, czy otworzyć tu jakieś znajdźki, czy coś? Czy tam mamy iść? Jakieś znajdźki już tu są, nie? Już zaczęli tutaj znajdźki robić. W trójce tego nie było. Żadnych znajdziek ani nic takiego. Jakieś urwane. Co to są za szczepy jakieś?
Rzuć to! Rzuć to! Kurwa, Recker. Znowu cię łbanie odstrzeliłem. Zgubiłeś ogon.
Wyluzuj, pak! Gdzie się zaplątałeś?
Jak tylko zaczął się bajzel, dałem nogę tutaj. To byli Ruscy, nie? Specjalci zniknęli szybciej niż się pojawili.
Oddychaj, synu. Masz dane?
Tak, tak, mam.
Całkiem nieźle. Kurwa, już prawie świt. Zbierać się do punktu ewakuacyjnego. Wiadomo, gdzie jest Irish?
Ja myślałem, że z wami.
Przerywam ciszę radiową. Grabarz 3, tu dowódca grabarzy. Gdzie jesteś?
Tu Grabarz 3. Zbliżam się z kierunku północnego. Mam towarzystwo. Potrzebny ogień osłonowy.
Przyjąłem, Irish, pomożemy. Recker, chodź tu, przygotuj się!
Osłaniacie?
Ustaw się przy oknie, trzeba osłaniać Irisha!
W skrzyni są naboje.
Jakiej skrzyni są naboje tu? Tu mogę sobie broń wybrać? Czy o co tu chodzi? O, broń dodatkowa. Ha, <laughs> tylko mogę tylko tę broń. Dobra, no co, no nie mam dużego wyboru tak naprawdę. Tylko te dwie bronie mogę tylko, no to sobie weźmiemy tą. No dobra, no ale... Gdzie są naboje? A są naboje, dobra.
Nie strzelać!
Jest! Jest! Irish, uważaj!
Reker! Cele w oknach naprzeciwko!
Wykończyli mnie! Są kolejni, widzicie?
Dostał. Fajnie się strzela dosyć.
I tak was strzelę, Dreger!
Jeszcze dwóch z lewej! Ognia! Irish, dawaj tu!
Coś się jeszcze rusza?
Po wszystkim! Czysto!
Pomóżcie! Jesteś cały? Kurwa. No to po kryjówce.
Dobra, wiecie co? Ja sobie może ustawię. Nie wiem, czy teraz mogę zmienić ten na wysokie. Czy na razie tak zostawić? Jak zrobię na ultra wszystko. I się to nie rozsypie tutaj. No dobra, zrobię własne, ale tu sobie zmniejszę na... Wyłączę sobie tylko to. O, dobra.
Grabarze, jazda.
Jakoś to chodzi na razie, nie?
Forteca, tu dowódca grabarzy. Mamy przesyłkę, ale zrobiła się afera. Kierunek punkt zborny.
Przyjąłem, grabarze. Śmigło w drodze. Kierujcie się na pozycję.
Na dole. W atrium. Nie zauważyli nas.
Załatwimy ich razem. Oznaczaj ich i dawaj znać. Dobra, wracaj, grabarze. Ostrożnie, są w bocznych pokojach!
Kurwa. Dobra. Zabici? Zabici chyba. Jakieś karabiny już odblokowałem.
12!
Czy na wprost?
Zrozumiano, strzelam!
Kurwa, mi się amunicja kończy pomału.
Zabity, zabity.
Czysto! Meldujcie!
Ciężko jest, ale żyję.
To jedyna droga, na dół.
Co, mam jeszcze niżej iść, czy co? Czy wyżej? Niżej chyba. Idziemy tu, idziemy w ogóle.
Wszyscy w porządku? Tędy wyjdziemy. Recker, weź ze skrzyni ładunki. Dobra, wywalaj.
Umyć ładunki.
Uwaga, będzie wybuch!
I detonujemy.
No i pięknie, idziemy.
Ale to ładnie wygląda.
Płomień 2-1 do dowódcy grabarzy. Jesteśmy w drodze. Kiedy dotrzecie na miejsce?
Miło cię słyszeć, Hawkins. Robimy postępy.
Ładujcie się na ten dach, tylko szybko!
Sprawdzisz teren, Rek?
To ten budynek. Chyba raczej połowa.
Przytrzymać Q, żeby zobaczyć wizjoner, ale czekajcie, bo ja nie ogarniam. A, czy muszę je przytrzymać i jeszcze...
Tak, te dwa kominy dokładnie na wprost. Widzisz, Rek?
Jakie kominy?
Punkt ewakuacyjny, na południowy zachód stąd.
Dobra.
No, Recker, użyj lornetki. O właśnie, punkt ewakuacyjny.
No przecież używam.
Okej, Hawkins wspominała o wrogich żołnierzach. Widzisz ich?
No widzę.
Masz cela, Rek.
No może wezmę tego, tą inną broń trochę. A jak się zmieniało kolimator? O tak. Dobra. Dostał w łeb.
Dorwałeś go, Recker!
Ja wiem, że on tu jest, za tymi ścianami gdzieś.
Dostał. Idziemy dalej.
Jest Hawkins!
Musicie uważać, mam duży ruch na podczerwieni.
No tu nie ma innej broni odblokowanej, kurde.
Możemy liczyć na pomoc? Będę was osłaniać, wskazujcie cele.
Dzięki, Płomień. Słyszałeś, Recker?
Cel namierzony.
Kurwa, nie mogę ich trafić.
Chwila, tylko przeładujemy.
Kogo wy tam jeszcze strzelacie do chuja, tu nikogo nie widać.
Wyznaczajcie cele.
O kurwa, tu napierdalają już trochę bardziej.
Melduję gotowość.
Skąd tu napierdalają? Tu jest.
Dobra, możecie wskazywać cele.
Dalej, ty dziadu jeden. Spierdalasz, a ja cię tak dobiję. A, trzeba biegnąć tam, bo tam nie dobiegniemy chyba dzisiaj.
Melduję gotowość. Pora się ewakuować! Przyjęłam, robię podejście. Musimy przeładować, moment.
Kurwa.
Dobra, możecie wskazywać cele.
Ja ich nie widzę, gdzie oni są teraz.
Na pozycji!
Tu jest jeden.
Wyznaczajcie cele. Na wzgórzu przed wami kolejne cele.
12!
Okej, widzę ich.
Eker, dasz radę?
Dobra, zabici. Jedni.
Czekajcie, musimy przeładować.
Ruszamy?
Kurde, myślałem, że w głowę go trafię, jednak
Melduję gotowość, wskazujcie cele.
dostał.
Przycisnęliśmy ich, nacierajcie.
Rura odpływowa! To jest jedyna droga!
Dobra, lecimy, lecimy.
Zrozumiano, atakuję.
Kurwa.
Uwaga, wycofujemy się, ostrzał z granatników zbyt silny. Trzymamy się planu, Dan. Dawajcie na dach.
Ale dostali. Co się, kurde.
Atakuje, uwaga!
Macie wy, kurwy. Dobra, zabity.
Ostrzał od strony wejścia! Skupić się! Przebijamy się do fabryki!
Kurde. Niedobrze. Dobra, zabici chyba. O kurde, granata mi świgli. Jeszcze któryś? Na razie nikogo nie widzę. Jest ok. Dobra, jest ok. Na razie.
Dobra, idziemy dalej, bo co? Nie ma co iść, trzeba iść dalej.
Teraz takie, że aż mi ciary chodzą. No. Od razu poczułem się jak w domu. Ej, Dan, sorry, że ujawniłem naszą kryjówkę.
Nie ma sprawy, żyjemy, to najważniejsze.
Czysto!
Zamki, panowie.
To jest najlepsza droga na górę?
Najszybsza, na szukanie innych nie mamy czasu.
Czekaj, aż zobaczysz widok z dachu.
Spodziewam się, że mi urwie jaja.
Cicho, uważać.
Dowódco grabarzy, odezwał się radar. Coś tam do was leci.
O kurwa, pomóżcie!
Nie!
Padnij!
To kurwa pierdolony!
Helikopter.
Kurwa! Uwaga!
A mogłem go rozwalić, tylko za długo wybierałem to wszystkiego.
Wstawaj, wstawaj!
Spierdalamy.
Kurwiec zostawi tu gruzy! Biegiem! Daleko jeszcze!
To chyba ostatnie piętro.
Teraz biegiem!
Dowódco grabarzy, gdzie jesteście?
Na ostatnie piętro.
Droga wolna, Dan, pakuj ludzi do maszyny, piorunem!
Oby te dane okazały się coś warte!
Dobra, lecimy, lecimy.
Do mnie już, budynek jest niestabilny.
Ja pierdzielę.
Kurwa mać, uwaga, wycofać się!
Hawkins, do góry!
Tracę sterowność!
Wszystko się wali!
Ja pierdzielę.
Cholera, trafili mnie!
A, trzymaj się!
Spadamy, spadamy!
O kurde. Ta informacja o długu C4 cały czas w tle.
O w mordę.
Nie idzie tę informację jakoś wyłączyć?
Żyjesz, stary? Bak, widać gdzieś Hawkins i resztę załogi? Tego nikt nie przeżył. Odciągnij Dana od wraku! Jak kurwa, przygniotło go! Spróbuj! Ja wydostanę Rekera!
A, moja noga!
O nie, o nie. Jezus Maria, ale mi tę nogę rozjebało. Będzie dobrze, Dan. Wyjdziesz z tego, chłopie, zabierzemy cię stąd. Bak, paliwo! Wiem, wiem! Tak! Reker, osłaniaj!
Da się to jakoś wyłączyć? Kurde, bo to mi psuje. Fajna cutscenka jest, a to kurde cały czas nie pokazuje. Nie wiem, okno rozmów. Wstęp odpowiedzi ukryj. O.
No już, wysiadaj!
I tak pokazuje, no to tak bez sensu. Dobra, niech jest.
Szybko! Siadaj!
Pomogę. Proszę, pozwólcie, pomogę, błagam.
Nie, zabieraj się stąd, uciekaj stąd!
Proszę.
Nic nie
Becker, daj mi nóż!
No ale po co, sierżancie?
Tniemy nogę!
O kurde.
Że niby co?
Becker, chodź tu!
No już, idź, Recker, ja zostanę, idź!
Masakra.
Do trzasku, żeby przeżyć, musi odgryźć sobie łapę. Dawaj! Kość jest zmiażdżona, tylko tkanka i mundur mnie tu trzymają. No już dawaj, tnij!
Cholera, czas na nas. Nie żyje? Żyje. Stracił przytomność. Przecież się na tym znasz, jesteś medykiem, pan! No, po 3-godzinnym kursie! Kurwa! Uwaga! Padnij! Padnij! Szybko, ruchy! Śmigłowiec robi nawrót, szybko! Hej, w porządku są ci ja zrobię, nie? Siadać, raz. Będzie dobrze, Dan. Będzie dobrze, zabierzemy cię stąd.
No naprawdę mi to przeszkadza, kurde, cutscenka tu fajna.
To będzie okej.
O, może teraz nie będzie.
Twardy, pewnie, że się kurwa mylicie. Jazda! Recker, prowadzisz!
O, jedziemy sobie.
Forteca, tu grabarze! Musicie nas stąd zabrać! Jak zrozumiałeś?
Grabarze, forteca was śledzi. Zapasowa ewakuacja w drodze. Punkt zborny 3 km na zachód.
O kurde.
Przyjąłem, forteca! To gdzie ten helikopter? Szukam!
Cholera! Moja noga! Żona mnie zabije!
Dan, oddychaj! Będzie dobrze! Odstawimy cię do domu! Będzie dobrze!
Jeśli potwierdzą się dane o admirale Changu i Rosjanach, żaden z nich nie wróci do domu. Ktoś poza mną słyszy pierwsze takty Dixie?
Trzymaj się, Dan! Gazurek! Dan traci przytomność!
Ja zapierdzielam.
A, co jest? Stracił za dużo krwi, szybciej! Zatratuję! Rewelacja, kurwa! Możesz go zgubić? Raczej kurwa niemożliwe!
Zapierdalamy tym samochodem.
Gdzie ten jebaniec? Gdzie on jest? Widzicie? Gdzie on zniknął?
Tam, widzę go! Przygotować się! Szybciej! O, mało brakowało. Gazu, cholera! O, przymierza się! O kurwa! Nie! Rozwal tych pojebów! Ja pierdolę!
O kurde. I tak tu się znaleźliśmy w tej wodzie.
Tak.
Grabarze przejęli dane.
No i?
Jeśli w Chinach dojdzie do przewrotu, Rosjanie poprą admirała Changa.
Nasze chińskie źródło twierdziło tak samo.
Czyli sierżant Dan zginął za coś, co i tak już wiedzieliśmy.
W Szanghaju trwają zamieszki. W sprawę włączyli się Rosjanie. Musieliśmy mieć pewność. Nasza blokada Suezu czyni sytuację wystarczająco delikatną. Jeden fałszywy ruch i wybuchnie wojna. Zna pan swoje rozkazy, kapitanie.
Tak jest. Kieruję się w stronę wschodnich wybrzeży Chin. Pierdolony stan wyjątkowy dla miliarda ludzi. Są naprawdę wkurwieni po tym, jak zabito Xinxie.
Co to za gość?
Kandydat na prezydenta. Reformator. Był za transparentnością, sprawiedliwością i wolnością słowa. Ich lider, admirał Chang, sugeruje, że to my zabiliśmy tego Chie. Jeśli narobicie hałasu, staniemy się celem dla nagromadzonego gniewu, całej nienawiści. Głównym celem będzie wojna. Waszym zadaniem jest wydostanie VIP-ów, całych i zdrowych z GU Towers. Pełny nadzór nad ewakuacją będzie sprawował agent CIA Laszlo Kovic. Nie możecie używać broni, chyba że w ostateczności. Recker. Sierżant Dan powiedział, że gdyby coś mu się stało, ty powinieneś dowodzić oddziałem. Jego śmierć to dla armii wielka tragedia. Podejmuję tę decyzję tylko ze względu na niego. Obym nie żałował. Sprawdźcie się dobrze. Żadnych błędów, chłopaki.
Oby z wozem nic się nie stało.
Spoko, braciszku. Nic nam nie będzie.
Gadałeś z żoną Dana?
Nie, jeszcze do niej nie dzwoniłem. Co niby mam jej powiedzieć? Przecież nie umarł, spokojnie, a kłamać nie zamierzam.
A, Irish!
Przepraszam. Kurna, źle to wygląda. Gliny w nerwach. Przebijamy się do celu i zgarniamy co trzeba, tak?
Mamy nie zamoczyć się w deszczu, co nie, Recker?
Teraz najchętniej wypiłbym trochę kawy.
Hej, piechota zmotoryzowana w zasięgu.
Widzę. Skurwiele coś mi się bardzo przyglądają.
Wtop się w tło.
Wtopić się? Niby jak, kurwa? Mam się na Chińczyka przerobić?
Ktoś widzi, gdzie jest nasz budynek?
Na razie to spróbujcie mnie jakoś stąd wyprowadzić.
Okej, w lewo, tu w lewo.
Dobra, dajemy. Chyba już dobrze.
Dobra, widzę już ten budynek. Które to ma być piętro? O ilu Wipak wspominał Garrison? Dwóch plus Kowik?
Kowik i dwóch stąd.
Kurde, hej! Luz, luz, spokojnie! Teraz w lewo, budynek jest po lewej.
Ach, kurwa, utknęliśmy. Musimy zostawić wana. Dajemy z buta.
Dobra, chodź, Recker.
Dobra, ja wam dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie tego odcinka. Dzięki, na razie, cześć, papatki, papa.